Siemano mordeczki, dzisiaj robimy mały eksperyment filmowy, a mianowicie będziemy kręcić one-shotem, to znaczy, że nagram Wam najbliższych kilkanaście minut z mojego hodowlanego życia, bo dzisiaj bierzemy się za karmienie dużych węży, a mianowicie mamy tutaj, jak widzicie, całą masę mrożonej, rozmrożonej karmówki. Nie zwracajcie uwagi na to, że tam miga, musiałem troszeczkę inaczej ustawić ustawienia w aparacie, żeby w tym vlogowym temacie moglibyście, widzicie, już pierwszy blooper wleciał, żebyście w tym vlogowym temacie mogli zarejestrować wszystko w miarę ostro i tak, jak się dzieje. Kamerę będę trzymał tutaj przed sobą, więc będziecie tak jakby przez te najbliższe kilkanaście minut mną. I nakarmimy kilka ciekawych, dużych węży. Między innymi nakarmimy tą samicę boasa, pewnie też samicę siatki, może jeszcze jakieś inne węże, zobaczymy. Mam przygotowanych kilka szczurków, tak na już, więc będziemy chodzić z tymi wielkimi nożycami i będziemy karmić te maluchy. Bez intro, bez niczego, po prostu jedziemy z tematem na gorąco, one-shotem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Koniecznie będziecie mi musieli napisać w komentarzu, czy tego typu vlogowe fazy Was interesują, czy chcecie zobaczyć, jak to wygląda z mojej strony. A mianowicie będzie to wyglądało właśnie tak. Nic nie przyspieszamy, będziecie sobie to mogli zobaczyć. Patrzę teraz na szczury, patrzę sobie na terrarium. Zobaczcie, w ogóle samica tutaj rozwaliła wodę. Ona już jest podkręcona, odkąd te szczury się rozmrażają. Patrzcie, jak się w ogóle... Tu będzie grubo. Tutaj będziemy karmić. Powiem Wam też kilka wrzutek, dlaczego właśnie tak to będzie wyglądać. Wow. <laughs> Słyszeliście to? Ona w ogóle strzeliła do mnie, spadła z podestu. Dobra, zaraz przejdziemy. Powiem Wam też, dlaczego w pewnych wypadkach możemy karmić szczurem, dlaczego w pewnych wypadkach nie, ale to wszystko zobaczycie właśnie za chwilę. Więc co? Czy ja już sobie trzymam aparat, idę po szczypce i zaczynamy, nie? W ogóle to będę miał jedną rękę, więc zadanie będzie trochę utrudnione, ale to nic, myślę, że damy radę. Dobra, tutaj mi się pokazuje czas. Będzie grubo. Dobra, zobaczymy. Najpierw odsuwamy tutaj kawałek tej samicy. Musimy się odsunąć. Łapiemy szczurka za sierść. I zobaczymy. <laughs> W ogóle zwróćcie uwagę, nawet nie mogę przybliżyć. Staram się aparat złapać, jak ona ma przybliżony pysk. A, pięknie poszło. I teraz mała wrzuta. Słuchajcie, z racji, musiałem odłożyć nożyce, wiecie o co chodzi. Z racji, że jest to samica, która już naprawdę ma, trochę tutaj przełożymy. Takie rzeczy też robię, ale chcę jej naprawić miseczkę z wodą. Bo wylała całość, więc jej od razu nalejemy. Za chwilę jej naleję, spokojnie. Chociaż nie, musi się napić po tym, więc tutaj nie może być inaczej. Bierzemy michę z wodą, brudny zlew, miski do mycia, no ale tym się nie przejmujemy.
No chodź, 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 wężu, chodź, chodź, chodź. Tak to czasami działa. Nalejemy jej szybko wody. Słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Ta samica to jest tak naprawdę jej ostatni szczur, ponieważ będzie to sytuacja taka, że ona już ma dobrą masę na temat przyszłych łączeń, więc tutaj nie będziemy przesadzać, bo jak wiecie, to są duże szczury, tłuste szczury, przeznaczone głównie dla takich samic jak ta, która jest po ciąży, albo jeszcze są zbyt chude na... Albo jeszcze są zbyt chude, i się powtarzam, kolejny blooper, są zbyt chude na to, żeby zjeść. Więc co, jedziemy z tematem. Tutaj też mamy dziewczynę nakręconą. Ona jest jeszcze takiej wagi, że spokojnie możemy jej dać dwa takie szczurki. Ale dzisiaj zobaczycie jeden, więc zobaczmy. Tu, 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 tu. O tak, o to chodziło. Proszę, jak się pięknie zawinęliśmy. Troszeczkę światełko się burzy, ale dobra, nieważne. No tak to wygląda. Słuchajcie, i teraz przejdziemy do siateczki. Ją będziemy musieli odsunąć. O, ho, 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 ho. Wow, widzieliście to w ogóle? O masakra, aż mi szczur wypadł. <laughs> Prawie się potknąłem. Dobra, zbliżmy się do niej, bo zobaczcie w ogóle, co tutaj się dzieje. O ja. O ja. Tak jest. Co tu się stało w ogóle? Ej, nie mogę w ogóle doczekać się, jak to zobaczę. Do czego? Nie wylewaj wody. Grubo, nie? O ja. A ja powiem wam tak szczerze. <laughs> Poważnie, powiem wam tak szczerze, że trochę mi się ręce trzęsą. Bo to było grubo. Poważnie, ej, nie wiem w ogóle, jak to widzicie, jak mnie teraz widzicie, chwila przybitki na mnie, ale poważnie, ej, było grubo. Ja myślałem, że ona w ogóle wyskoczy za mną i pobiegnie. Naprawdę, pobiegnie, wąż bez nóg, nie? <laughs> Ej, w ogóle, no naprawdę, vlogowy temat, przynajmniej jest trochę adrenalinki, nie? Jak wy myślicie? Dobra, nakarmmy jeszcze kogoś, bo mamy tutaj jeszcze przygotowane 3 szczury. W ogóle dobra, bo zostawiłem jeszcze kurczaki, też dzisiaj będą, ale tego już pewnie nie będziecie oglądać. O, kogo nakarmimy? Może nakarmimy tą samiczkę? Co wy na to? Dobra, to sobie odłożymy. Przesuniemy tylko lampę, bo tutaj zaraz was trochę Chciałem powiedzieć, że was troszeczkę razi. Przesuniemy tą lampę, bo chciałem, żeby było dobre oświetlenie. Więc nakarmimy sobie tą samiczkę. Zobaczymy. Tutaj odsuwamy. Jak widzicie, z boasami jest trochę bardziej lightowa faza.
Cześć, baby. Chodź tutaj. Tak jest. O, jeszcze się uderzyłaś o szybkę. Zuł, dziewczynka. Zresztą w ogóle zobaczcie, teraz wlatuje reklama naszych produktów. TROCCINO, jak najbardziej. TROCCINO, COCO DINO i TORFFINO też gdzieś znajdziemy. Jeszcze musimy koniecznie zablokować tutaj, bo te szyby się bardzo łatwo przesuwają. Tutaj mamy też dziewczynę. Świetna, mam nadzieję, że w tym roku już będzie gotowa. Bierzemy kolejnego szczura. No i co? Chodź tutaj, baby. Chodź się nam pokaż. Co? Hej! O! Pach! Poszło. Elegancko. Takie rzeczy lubimy najbardziej. Poważnie. Jak widzicie, COCO DINO, parowanko, w ogóle piękny wąż. Bardzo piękny wąż, strasznie ją lubię. Motley RLT. Tak wyglądają dorosłe rozleje. Mam kilka młodziaków w ofercie. Świetne samce. Dobra, zobaczmy jeszcze, co tutaj się dzieje. Ale w ogóle jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Zobaczcie tutaj na małe blowerki. One sobie też dobrze śmigają. Już gdzieś przed chwilą na mnie turka. Ale nieważne, zamykamy. Słuchajcie, mam dla was... O, troszeczkę to zmniejszymy już, bo to będzie pewnie końcówka, bo chcę wam pokazać, jak je szczerbatek, bo on takiego dużego szczura od czasu do czasu też dostaje. Zobaczcie sobie tam na niego. Przejdziemy po szczuraska. A, dobra, nie, bo wiecie co, ten będzie za duży. Nie możemy przesadzić bez przesady. Wybierzemy mu jakiegoś takiego, o, mniejszego, więc damy tego. I tego powinien zjeść szczur w granicach tam 300 gram. Dobra. Zobaczmy. Chodź, baby, chodź, chodź, chodź. Cześć. Hej, szczerbuch. Masz ochotę na szczura? Tylko nim nie tarabań. No, mówiłem, nie tarabań, łobuzie. No przestań. Przecież on już nie żyje, no co ty? Stary, wyluzuj. Oj, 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 jaki wielki, groźny smok. Wielki, groźny smok, tak? Już nie panikuj. No dobra, dobra, już wystarczy. Pokaż po prostu naszym fanom, naszym widzom, fanom, jak mi się powiedziało, nie? I jak... No przestań go tarabanić, bo sobie tylko wody brudzisz. Od tyłu będziesz jadł? Pogięło cię? Szczerbuch! Dlatego tak naprawdę osobiście wolę mu podawać kawałki kurczaka, kawałki kaczki. Aczkolwiek on w takich momentach też potrzebuje od czasu do czasu Naprawdę tego całościowego pokarmu. On jeszcze jest w fazie wzrostu, więc taki szczur dostarcza mu naprawdę dużej ilości białka, dużej ilości węglowodanów. No i to, co jest tak naprawdę najważniejsze dla mięsożerów, czyli daje im naprawdę bardzo, bardzo dużo. Koniecznie będę mu musiał wymienić miskę z wodą. Ach. Ale to zrobimy później, bo tym już was nie będę zanudzał. Zrobimy później. Sobie musi go jeszcze ustawić. A patrzcie, skumał, że złapał od tyłu. Trzyma za nóżkę teraz. Ty to jesteś w ogóle straszny łobuz. Straszny łobuz. I poszła główka. Tak? I nieważne. O kurde. Grubo. Grubo. I zaczynamy tak. I popatrzcie, jak wchodzi cały... Ej, w ogóle zobaczcie to, bo to, jak je wąż, widzieliście nieraz na moim kanale. Ale jak waran, czarnogardły, jakim jest tutaj szczerbuch, wciąga takiego szczura, no przestań już. I on go połknie w całości. Patrzcie tutaj. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. No. Pięknie, byku, pięknie. Kurde, ale ty to wciągasz. Uuu, no. I teraz właśnie poluźnia gardło i wszystko leci prosto do żołądka, nie? Prosto. Ja zawsze się zastanawiałem, jak one to robią, bo tutaj, o tu koło łap, mają tak, nie? Się nasuwa. Ej, w ogóle zupełnie inaczej robi to niż wąż. Zupełnie inaczej, nie? Węże powoli nasuwają, zresztą węże, jak byście skumali, no to one mają rozszczepialną żuchwę, tak? Ona wychodzi z zawiasów, ona może się rozciągnąć i siłą mięśni naciągają po prostu się na ofiarę. A warany tak jakby sobie ją wrzucają do gardła, nie? Mistrzostwo to wygląda. Dobra, robimy pas szczerbatkowi. Mamy jeszcze jednego. Miskę będę musiał posprzątać standardowo. Mamy jeszcze jednego. A, nożyce. Bym zapomniał. O, i tutaj sobie zobaczcie. Samica już wciąga. Bardzo ładnie. Mamy jeszcze jednego szczurka. A, komu go damy? Tak, żebyście mogli to wszystko zobaczyć sobie ładnie przez ten. Może tej pięknej samicy perla na dole, tak? Ona też może być dosyć grubo pobudzona, bo jest raptusem, jak każdy tygrys. No, cześć, baby. O, proszę, mamy to. Ładnie siadło, nie? Słuchajcie, dobra, ją zamykamy.
Kurde, powiem wam tak szczerze, że naprawdę, naprawdę, naprawdę ciężko to robić jedną ręką. Mam nadzieję, że to docenicie. Wiecie, o co chodzi, łapa w górę, nie? Lecimy z tematem. Taki one-shotcik koniecznie dajcie mi znać, jak się wam podoba, jak to ogarniacie. Za mną siateczka się przyjmuje do tego. Tak wyglądało ostatnie tam 13 minut z mojego dnia. Myślę, że to taka dosyć intymna sprawa. Zobaczyliście, jak to wygląda, jak to działa na co dzień, kiedy karmię. Kurde, tyle ode mnie. Trzymajcie się, słuchajcie. Widzimy się w następnym tygodniu. Życzę wam miłego niedzielnego wieczoru. Tyle ode mnie. Pa!